Zanim na dobre rozgorzała rywalizacja w ramach Challengera, na kortach spotkali się najmłodsi. W niedzielę rozegrali prawdziwy turniej według zasad Polskiego Związku Tenisowego.
Dzieci podchodzą poważniej niż dorośli, bo nie łamią jeszcze rakiet, ale widać prawdziwą walkę i płacz po przegranym meczu.
Pojawili się też młodzi sędziowie.
Najtrudniejsze jest to, żeby dobrze osądzić, czy jest linia, czy aut. Czasami są naprawdę duże wątpliwości, bo to jest tak na styk. I żeby dobrze posędziować, trzeba mieć naprawdę dobre oko.
Od poniedziałku każdego dnia w ramach turnieju głównego rozgrywało się kilka spotkań.
Game, set a match, Minar.
Po nich wieczorne koncerty jazzowe. W piętnastoletniej historii turnieju już jedenasty rok z rzędu fani tenisa po meczu dnia przenoszą się z trybun do jazzowego namiotu. Czech Iwo Minar w jednej ósmej wyeliminował Włocha Simona Bolelli.
Game, set a match, Minar. Seven six, seven pięć, two sets to love, seven six, seven five.
Potem w ćwierćfinale Adriana Ungura. Wreszcie w półfinale nielubianego przez publiczność Daniela Kellerera. Drugi finalista PekaO Open miał nieco łatwiejszą drogę do niedzielnego meczu. Sergio Reutemann jedno spotkanie zdobył walkowerem, a jego główny przeciwnik Filippo Volandri skreczował w drugim secie. Ale zanim rozegrał się niedzielny finał singla, na placu przed Urzędem Miejskim odbyła się kolejna impreza towarzysząca, tak zwany tenisowy Szczecin. Szczecinianie, którzy przybyli pod urząd, mogli posłuchać latynoskich rytmów w wykonaniu Grupo Costa, a na minikortach pograć z gwiazdami tenisa i szklanego ekranu.
Byłem w ogóle zestresowany tą sytuacją i na początku psułem każdą piłkę, no bo Urząd Miasta, tutaj dzieci, które okazuje się wcale nie, no jakby nie pierwszy raz w życiu trzymają rakietę. Akurat trafiłem na trudną, trudną przeciwniczkę Darię, tak? Już dowiedziałem się, że wygrała dwa turnieje dzisiaj, w związku z tym wcale nie było lekko. Naprawdę fantastyczny pomysł i te dzieci grają znakomicie.
Zabawy i gry prowadziła między innymi znana tenisistka Magdalena Grzybowska. Dzieci ustawiały się w kolejkach, by zagrać w wirtualnego tenisa.
I wzięłam tego papieru i długopisu i jakoś na...
A ja wziąłem komórki, żebym sobie robiła te apar- zdjęcia aparatem.
Dużym zainteresowaniem wśród szczecinian cieszył się krótki mecz rozegrany między prezydentem Piotrem Krzystkiem i prezesem PekaO Janem Krzysztofem Bieleckim. Utrudnieniem dla panów były spore wymiary rakiet.
Wielu widzów zjawiło się także wieczorem na meczu finałowym debla rozegranym na kortach przy Alei Wojska Polskiego. O tytuł zwycięzcy walczyły pary Brzezicki i Guzman z Argentyny oraz Kaas i Berendt z Niemiec. Niemcy po emocjonującym finale pokonali Argentyńczyków sześć zero, pięć siedem i dziesięć osiem w mistrzowskim tiebreaku. Jako pierwsi w historii PekaO Open wygrali drugi rok z rzędu. Turniej to też okazja, by porozmawiać o sporcie, niekoniecznie o tenisie. Wiceprezydent Jarmoliński spotkał się ze szczecińskimi siatkarkami, by porozmawiać o przyszłości klubu i możliwym wsparciu miasta. Przed finałem Iwo Minarz rozegrał w Szczecinie siedem spotkań. Był zmęczony i mimo kilku naprawdę dobrych akcji popełniał też błędy. Tymczasem jego przeciwnik Sergio Reutemann zaczął bardzo mocno i pierwszy set wygrał sześć dwa. W drugim, kiedy wszystko wydawało się już przesądzone, Minarz nagle wyrównał na cztery cztery. Ten fragment gry długo trzymał w napięciu szczecińską publiczność. Tenisiści dręczyli publiczność długimi wymianami. Ostatecznie po ponad półtora godzinnym meczu wygrał Argentyńczyk sześć dwa i siedem pięć.
Well, good afternoon. I would like to congratulate Sergio.
Gratuluję, Sergio. Mam nadzieję, że podobał się Wam nasz tenis. Chcę podziękować za gorący doping. Miło było grać w takiej atmosferze.
In this atmosphere.
Brak mi słów, żeby opisać ten turniej. Jest niesamowity, niesamowity. Traktuje się tu nas niewiarygodnie serdecznie. Publiczność jest fantastyczna. Dziękuję.
Na konferencji prasowej zwycięzca przyznał, że mecz momentami był dla niego trudny, a rywal potrafił go zaskoczyć.
W drugim secie wydawało mi się, że mam wszystko pod kontrolą, kiedy nagle te wszystkie jego piłki zaczęły wchodzić w kort. Trochę straciłem kontrolę nad meczem. To był ciężki pojedynek.
Obiecał też, że wróci za rok i będzie bronił tytułu. Jeszcze nikomu się to w singlach nie udało. Cóż, mam szansę być pierwszy, skomentował.